Witajcie kochani, jak co dzień prośba o subskrypcję i o wspieranie mnie na Patronite. Modne ostatnio hasło 100 dni, w konkrecie ostatnie 100 dni Andrzeja Dudy. Oczywiście nie jest to najgłośniejsze, najważniejsze i najsłynniejsze 100 dni w historii. Bardzo lubię historię i odnotowywanie rocznic, więc a propos 100 dni chcę i muszę odnotować, że mamy akurat 210. rocznicę 100 dni Napoleona. Zaczęły się w marcu, skończyły się w czerwcu 2015 roku. Po drodze słynny lot orła, tak nazywano jego podróż, powrót do Paryża, ze zbiega i właściwie osadzonego więźnia na Elbie stał się w ciągu kilkudziesięciu dni znowu cesarzem Francuzów, wracającym do wielkiej gry. Jak się skończyło, to wiemy. Skończyło się pod Waterloo, które, jak pamiętamy, było wielką klęską Napoleona i wielkim zwycięstwem zespołu ABBA. Oczywiście Andrzej Duda to nie jest Napoleon, powrotu nie będzie, nie może być powrotu do wielkiej gry człowieka, który nigdy w wielkiej grze nie uczestniczył. Poza tym metafora i w jednym punkcie jest krzywa. Waterloo to była cała ta prezydentura Dudy, więc teraz to może być odbicie się od dna co najwyżej. Bo mieliśmy też 100 dni Wojciecha Jaruzelskiego, gdy został premierem w 1981 roku, prosił o 100 dni spokoju. Oczywiście ich nie dostał. Sytuacja w Polsce wtedy była zbyt gorąca, zbyt napięta. A propos spokoju, tu w tych 100 dniach też spokoju nie będzie. Przed nami wybory, potem pewnie emocje powyborcze, potem przekazanie władzy, potem podejrzewam turbulencje, przynajmniej w kilku partiach politycznych, więc mówię, spokoju nie będzie, ale 100 dni to jest ważna cezura, choćby taki Donald Trump, którego samoopalacz pomarańczowym Polo niezmiennie czczę, pokazał, jak wiele można zniszczyć. Można podeptać i zniszczyć wiarygodność supermocarstwa w 100 dni. Generalnie, słuchajcie, z tymi 100 dniami jest 100 dniami Dudy jest trochę jak jest takie pojęcie w amerykańskiej lidze koszykarskiej NBA garbage time, czyli czas śmieciowy. Mecz już jest rozstrzygnięty, wiadomo, kto wygrał, najlepsi zawodnicy siadają na ławce, wchodzą rezerwowi, nic już się nie może z istotnych rzeczy zmienić. Chodzi po prostu o to, żeby ten zegar, że tak powiem, dograć i mecz do końca. Ale a propos Dudy, pytanie brzmi, czy to założenia musi być 100 dni nieistotnych, kiedy nic się nie może zdarzyć ważnego, 100 dni, których nie można wygrać i których nie można nic ugrać. Według mnie tak nie jest. I stąd mój osobisty apel do Andrzeja Dudy, który za chwilę wygłoszę. W życiu, w polityce tak samo ważne, w sporcie są ważne ostatnie wrażenia. Widzieliśmy, co się działo po ostatnim meczu, czy w końcówce i czy po ostatnim meczu Realu Barcelony. Fatalne zachowanie Antonio Rudigera, stopera Realu. Według mnie skandaliczne zachowania piłkarzy Barcelony, szczególnie tych młodych jak Gavi i Olmo, biegających po boisku, robiących lekceważące, pogardliwe miny przed kolegami z reprezentacji grającymi w Realu. Na tym tle oczywiście zostało odnotowane i to, że na szczęście parę minut później piłkarze Barcelony zrobili ten taki korytarz chwały dla rywali z Realu i że niektórzy zawodnicy, tak jak Rafinha z Barcelony i Vinicius, którego często się oskarża o nieprawidłowe zachowanie, potrafili zagrać się fair, zachować się fair, oddać, pogratulować zwycięzcy, pocieszyć pokonanego. Więc mówię, mecz meczem, wynik się jaki jest, taki jest, ale można dużo przegrać tymi właśnie ostatnimi wrażeniami. I tu jest istota mojego apelu do pana Andrzeja Dudy. Oczywiście za późno już na odważne polityczne gambity, brawurowe akcje i błyskotliwe manewry. Był na to czas przez 10 lat, w większości, ogromnej większości zmarnowany.
Czego pan prezydent nie zrobił, tego już nie zrobi w ogromnym stopniu. Ale właśnie można powalczyć o dobre ostatnie wrażenie. Skoro używając metafory ze skoków narciarskich, poleciałeś słabo, wylądowałeś na buli, to staraj się przynajmniej, chłopie, zaprezentować przy lądowaniu ładny telemark. Może przynajmniej będą noty dobre dla stylu. Niech ludzie powiedzą, choć w końcówce zachował się jak prezydent, godnie, honorowo, z klasą i z wyczuciem. To naprawdę nie jest nieistotne. Niech pan nie słucha już, panie prezydencie, choćby przez tych 100 dni taty, pana Jarosława, tych swoich miernych, żałosnych kancelistów, których cholera wie skąd pan wytrzasnął. Staram się znaleźć tę odpowiedź od lat. Skąd pan wytrzasnął te wszystkie miernoty? Zamiast Dream Teamu, Gang Olsena. Niech pan po 10 latach choć raz przeczyta konstytucję. Niech pan w tych ostatnich 100 dniach nie psuje polskiego sądownictwa, produkując, czyniąc sędziami kolejnych ludzi, którzy nimi być nie powinni. Niech pan przestanie do cholery wrzeszczeć. Za chwilę 3 maja, niech pan nie krzyczy. Czy może pan podjąć tę heroiczną próbę wygłoszenia jednego wystąpienia, w którym będzie pan po ludzku do nas mówił. Ludzie ze sobą rozmawiają, mówią do siebie, a nie drą na siebie japę. Po prostu to jest słabe, fatalnie, słaba treść, słaba forma. 3 maja to pana być może ostatnie duże wystąpienie przed zakończeniem prezydentury, więc warto spróbować. Kennedy nie krzyczał, Reagan nie krzyczał, Roosevelt nie krzyczał, Churchill nie krzyczał. Każdy z nich był silnym przywódcą, a w związku z tym żaden z nich nie musiał wrzeszcząc udawać siły. Więc niech pan w tych 100 dniach ugryzie się w język. Postara się zachować powagę, pokaże powściągliwość. Niech pan przestanie z dnia na dzień lecieć tym paskudnym, niemądrym pisowskim przekazem. Niemcy, CPK, imigranci.
i tak dalej, i tak dalej. Niech pan, panie prezydencie, uprzejmie proszę, choć raz pozwoli, a może nawet zachęci do tego własną żonę, żeby przemówiła. Niech Polska po 10 latach usłyszy, że ma pierwszą damę, która w jakiejś sprawie ma pogląd, która jakiejś wartości broni, o coś walczy. To też byłoby ważne i dla pana małżonki, i dla wizerunku tej prezydentury, bo to milczenie, że tak powiem, odbijało się dość głośnym echem przez lata. Niech pan nie sprzedaje resztek reputacji za popieranie kumpla gangusów. Może panie prezydencie, z jakiej kalkulacji wychodzi, że jak pan poprze Nawrockiego, to wzmocni pan swoją pozycję w partii PiS. Może, ale panie prezydencie, tu chciałem podkreślić, tu nie chodzi o partię PiS. Partia PiS w dużym stopniu pana, nawet jeśli się z pana śmieje, to pana szanuje, lubi. Elektorat PiS pana chyba w dużej części lubi, akceptuje, więcej niż akceptuje. Nawet niektórzy podziwiają, ale tu nie chodzi o PiS i partię PiS, elektorat PiS. Polska jest większa, naród jest większy. Może czas chociaż przez 100 dni pomyśleć o całym narodzie, a nie tylko o jego części. Niech pan, to też według mnie dużo by pan zyskał, w jakiejś sprawie ważnej wykona gest dobrej woli wobec rządu i Donalda Tuska. Podkreślam ważnej, a nie zupełnie marginalnej. Choć w kwestiach kurtuazji jakieś dobre gesty też by nie zaszkodziły. Niech pan wymyśli sposób, by ludzie poczuli, że jednak panu chodzi o Polskę, a nie tylko o interes PiSu, Kaczyńskiego i własny. Niech pan zabroni Mastalerkowi robić z pana idiotę opowiadaniem, że jest pan światowym liderem. Nie jest pan, pan o tym wie, Mastalerek to wie, my to wiemy, po diabła robić z siebie kretyna i nawijać nam na uszy ten makaron. Niech pan za kilka tygodni, bo to wydaje się chyba nieuchronne, potraktuje Rafała Trzaskowskiego jak pełnoprawnego prezydenta elekta, nie uzurpatora, który ukradł wybory tylko dlatego, że PiS woli innego kandydata. Nawiasem mówiąc, to może być ostatni i będzie bardzo ważny akt pana prezydentury. To, jak się odbędzie to przekazanie władzy. Nawet ktoś taki jak Wojciech Jaruzelski potrafił przed opuszczeniem Belwederu przyjąć w Belwederze Lecha Wałęsę, panią Danutę i ich dzieci. To był gest bardzo sympatycznie odebrany przez Polaków. Przypominam, że pani Jolanta Kwaśniewska i prezydent Kwaśniewski zaprosili do Pałacu Prezydenckiego prezydenta elekta Lecha Kaczyńskiego, jego żonę Marię. To też było coś więcej niż kurtuazja, pokazanie, że są wartości większe, symboliczne niż różnice polityczne, że jest także dobry obyczaj, takt, dobre wychowanie, szacunek dla instytucji i dla ciągłości władzy w Rzeczpospolitej. Więc wydaje mi się, że to, jak pan będzie traktował i zwycięstwo Trzaskowskiego, i samego Trzaskowskiego, to może być dość ostatni akcent, ważny akcent pana prezydentury. To nie przekreśli tych 10 lat łamania konstytucji, bycia, przepraszam bardzo, marionetką, zakładnikiem PiSu, ale może być jednak dobrym gestem w stronę Polaków, który zostanie zauważony, odczytany i, jak sądzę, doceniony. Mówię, 100 dni to nie jest wiele. Z całych pana dwóch kadencji to jest mniej niż 1/30. Powiedział pan w dniu zaprzysiężenia, pamiętam datę 6 sierpnia 2015 roku, że jest pan niezłomny. Zakładam, że wtedy, mówiąc o tej niezłomności, miał pan na myśli rzeczy pozytywne. Zakładam, że zakładał pan, że to będzie dobra, mądra prezydentura, która wielu, wiele da Polsce, że zostawi pan po sobie jakieś sensowne dziedzictwo i jakiś wartościowy testament. Dlatego pan mówił o tej niezłomności. Więc mam nadzieję, że choćby w ciągu tych ostatnich 100 dni pokaże pan, że nie chodzi tylko o to panu, pochodzi o to, że niezłomnie kroczy pan drogą wstydu, egoizmu partyjnego, obciachu, żenady i zakłopotania. Mówię, warto coś zrobić, chociaż dobry akcent na koniec. Ostatnie dobre wrażenie.
Niektórzy uczniowie, mówi się, że jadą całą szkołę na dobrej opinii, na pierwszym wrażeniu. Pierwsze jest ważne, ostatnie też. I życzę panu, panie prezydencie, Polsce życzę, żeby to ostatnie wrażenie po 10 latach prezydentury Andrzeja Dudy było jak najlepsze. Jak mówię, panu tego życzę i Polsce tego życzę. Wszystkiego dobrego.